Zwycięzca w konkursach lodziarskich.
Może.
No tak, widząc Mateusza zza kamery, też widzę, że też czeka na ten deser.
<laughs> To tyle, że myślę powiedzieć tyle, że wpadajcie tutaj i degustujcie. <laughs>
Witajcie w kolejnym odcinku Gin Tonic Club. Tym razem będzie bardzo słodko. A razem ze mną Mariusz Górecki, kreator smaku, cukiernik, zwycięzca w konkursach lodziarskich, jak i reprezentant Polski na arenie międzynarodowej, a dokładnie będziesz nas reprezentował na konkursie Valerona 12 maja. Dobrze pamiętam?
Dokładnie, w Singapurze to się nazywa Chocolate Chef Competition. To już jest finałowa edycja, także to jest top 8 najlepszych ludzi na świecie.
No dobra, powiedz mi, Mariusz, no bo wiadomo, spotykamy się tutaj, żeby porozmawiać trochę o ginie. Czy gin jest często wykorzystywany w cukiernictwie?
Bym powiedział, to jest taka bardziej nisza, <clears throat> czyli nowy temat, można go rozpocząć i zdobywać na nim przeróżne sukcesy, czyli stworzyć na tym jakikolwiek deser. No niestety nie ma deserów, ani nie używamy w cukiernictwie za dużo ginu.
Dobra, a uważasz, czy sam gin ma szansę na rozwój w tej dziedzinie, albo czy sam gin może być deserem?
Myślę, że tak. Jest to bardzo fajny trunek <laughs> alkoholowy.
Mhm.
Dużo smaków, odpowiedni pairing tego ginu, przy waszej pomocy oczywiście, pomoże stworzyć taki odpowiedni deser.
Dobra, super. A powiedz mi, a ty sam czasami od czasu do czasu korzystasz z ginu do tworzenia własnych deserów?
Ostatnio właśnie miałem okazję tworzyć dla Ernesta Jagodzińskiego, restauracja Autentyk, pozdrawiam serdecznie, deser z paringiem właśnie ginu, z dodatkiem jałowca, z którego jest wykonany gin. To było właśnie parfait z mirabelki, dakłas migdałowy, finansjer <clears throat> oraz genasz kokosowy.
No dobra, a jak dostałeś jakąś informację, jak twoi goście zareagowali na taki deser z ginem?
Słyszałem, że było bardzo, bardzo smacznie. Tam była lekka nuta jałowca, też fajnie się wkomponowało razem z kompotem z mango. Także myślę, że sami też próbowaliśmy właśnie w restauracji u siebie ten deser i wszyscy byli zadowoleni.
Czyli śmiało możemy stwierdzić, że gin ma bardzo duże jakby horyzonty pod względem użycia go w cukiernictwie i ma bardzo duże możliwości, żeby był coraz częściej wykorzystywany. A powiedz mi, jak ty współpracujesz chyba z wieloma szefami kuchni tutaj, nie tylko tymi znanymi tutaj z Poznania, jak Ernest Jagodziński, ale też z kilkoma w całej Polsce. A jak tak z nimi współpracujesz, często spotykasz, żeby szefowie jakby też wykorzystywali gin w cukiernictwie, czy w ogóle inni cukiernicy wykorzystywali ten trunek?
Bardziej jest takim kreatywnym jest Rafał Gajownik, a on właśnie wykorzystuje dużo, dużo jałowca wykorzystywał, bynajmniej wykorzystywał w deserach, albo Krzysiu Kopciński od Roberta Sowy z Warszawy.
Mhm.
Też mega kreatywny cukiernik i myślę, że też wykorzystał w jakimś deserze u siebie gin. No gin jest w ogóle fajną alternatywą deserową, bo ma <laughs> morze aromatów.
<laughs> Tak, mam może aromatów.
<laughs>
Z tym się akurat zdecydowanie zgodzę. A powiedz mi, bo teraz otwierasz za niedługo własną cukiernię, jesteś jakby w trakcie. Czy planujesz mieć u siebie też jakieś takie właśnie desery alkoholowe, ale stricte, które będą miały w sobie właśnie jałowiec, gin czy inne aromaty? Czy już to rozważałeś, czy to jest za szybka rozmowa?
Rozważałem akurat tą kwestię i biję się akurat z myślami na tym etapie, bo na pewno myślę, że jeden deser chociaż będzie na tym nabazował na tych smakach ginu.
Mhm.
Odpowiedni właśnie pairing tego ze smakami i nie wiem właśnie, jak ludzie zareagują. Nie chcę właśnie atakować z kilkoma od razu deserami na podstawie ginu, ale na pewno będzie właśnie jakiś jeden użyty trunek w tym.
A powiedz nam, gdzie będziemy mogli spróbować tego prawdopodobnie wybitnego deseru?
<laughs> Będzie to Szczepankowo, czyli Michałowo, ulica Michałowo 22.
Super, no powiem Ci, ja osobiście już nie mogę się doczekać. Widząc Mateusza zza kamery, też widzę, że też czeka na ten deser. No, jak wiesz, my też również lubimy gin w cukiernictwie, troszkę też inspirowaliśmy się nieraz Tobą, żeby stworzyć tutaj nasze desery, jak tiramisu, gin tonic, ale to oczywiście o tym porozmawiamy za kamerą i zdegustujemy.
I zadegustujemy.
A powiedz mi jeszcze, czy gin jako trunek może być też zamiennikiem zamiast deseru, czy wolałbyś używać ginu do podkreślenia smaków?
Bardziej do podkreślenia smaków, czyli użyłbym ginu na przykład do zrobienia musu, jakiegoś lekkiego, fajnego na białej czekoladzie, a w środku schował dodatkowe aromaty związane razem z tym ginem na przykład, czyli bardziej azjatyckie cytrusy, smaki, albo właśnie mi się najbardziej podobają akurat do deserów hiszpańskie aromaty ginu.
Mhm. Hiszpańskie aromaty ginu.
Tak, tak.
No, czyli tam jakieś te rozmaryny, bazylie lubisz jak podbijają.
Tak jest.
No, one świetnie podbijają cytrusy. No, my też jakby w ginie z tonikiem często, często właśnie używamy toników śródziemnomorskich, które mają czy to tymianek, czy to rozmaryn, właśnie po to, żeby podbić te cytrusowe aromaty. A jak jeździsz na te konkursy po całym świecie, powiedz, Często spotykasz się z jakimiś właśnie propozycjami kolegów jakby z branży, którzy używają samego trunku, czy jeszcze to taka dość mocna, mocna rzadkość, czy może już za granicą takowe desery dość mocno się pojawiały?
Bardziej rzadkość. Używają zazwyczaj whisky, rumu. Sam ostatnio użyłem akurat Passoa, likieru. Także dodajemy, cukiernicy bardzo chcą dodawać właśnie alkohol do podkreślenia, bardziej wybicia smaku właśnie u siebie w deserze.
Mhm. Super. No to tak troszkę podsumowując, czyli można śmiało powiedzieć, że gin jest trunkiem, który tak naprawdę początkowo dopiero zaczął się rozwijać w samym cukiernictwie, ale ma ogromny potencjał.
Tak jest, tak jest. Myślę, że jeżeli ruszyłbym w ten temat, będę może praktycznie pierwszą osobą na pewno w Poznaniu, która zaingeruje ten produkt właśnie w deserach.
Mhm.
I to może być bardzo znaczące odkrycie właśnie w cukiernictwie, ponieważ nie spotykamy tego na co dzień.
Na co dzień. No to jest akurat racja, że tak jak wspomniałeś wcześniej, że ta whisky czy inne alkohole się pojawiają, gin troszkę mniej, ale to też pokazuje, że no, jest potencjał, tym bardziej miałem okazję smakować twoich deserów, więc jeszcze bardziej widzę w tym potencjał, mówiąc skromnie <laughs> o twoich deserach.
Jest potencjał w tym, jest potencjał.
No ale to bardzo się cieszę. Fajnie, że dzisiaj do nas wpadłeś. Czy chciałbyś coś jeszcze powiedzieć dodatkowo tutaj na temat ginów do naszych słuchaczy?
Myślę powiedzieć tyle, że wpadajcie tutaj i degustujcie. <laughs>
No i to jest to, co chcieliśmy usłyszeć, miód na uszy. Dobra, dziękujemy Wam bardzo. Pamiętajcie też, że jeżeli byście poszukiwali ginów, zapraszamy na Wierzbicę 25A Lokal Morze. Jeżeli poszukujecie toników i gadżetów z tym związanych, to dostarczamy na teren całej Polski na stronie gintoniclub.pl. Do zobaczenia w kolejnym wywiadzie.
Do zobaczenia.